114. miejsce w świecie. Takie właśnie zajmuje Polska i polski system podatkowy w rankingu przyjazności fiskalnej opracowanej przez Bank Światowy i firmę doradczą PwC. Niestety jest to wynik kiepski, choć awansowaliśmy o kilkanaście pozycji. Na taką kiepską pozycję zapracowało przede wszystkim to, że polski podatnik musi niemal 300 godzin w roku spędzać na rozliczeniach, na podejmowaniu decyzji co do tego, jakie rozwiązanie biznesowe zastosować w realiach niejasnego, wciąż skomplikowanego prawa podatkowego. I to jest właśnie największa bolączka, bo polskie podatki wcale nie są wysokie. Tutaj zarówno w Europie, jak i w świecie jesteśmy takim średniakiem, ani rajem podatkowym, ani też nie mamy specjalnie łupieskiego fiskusa. Poprawiamy cały czas sytuację, jak chodzi o rozliczenia podatkowe, natomiast niestety skomplikowane prawo nadal jest problemem.